O, o.
Tu jest moc, moc, moc. Dzień dobry, także właśnie przyjechałem do siostry, do Namyślina z Ługów Łużyckich.
I do siostrzenicy, zapomniałeś.
I do Siostrzenicy Reni. I do I od razu do roboty.
I od razu do roboty.
I niestety, nie, no jak jest, tak jest, no niestety trzeba pomóc w takich sprawach. I zaraz właśnie z moim Edziem idziemy, naciągamy siateczkę, zapinamy się tutaj fajnie.
Przyjechał bryką.
Tak, tak.
No ale wizyta u mnie zaczyna się zawsze od pracy, także słuchajcie.
Także niestety, także jakbyście
I zapraszam teraz tutaj do miodu.
Dobrze, już.
A potem do pszczółek.
Dobrze, dobrze.
Słońce ześle na ziemię swój blask, znów myśli me płyną przez niebo do gwiazd. Gdy barwne kwiaty się chylą do rąk, podnoszę do góry wzrok. Tam w niebie wysokim jest dobro i zło. Podziwiam obłoki, nim padnie z nich groch. I szukam daremnie słów, które wziął wiatr, i czego mi jeszcze brak. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, gdy dzień nas dzieli, a noc nas łączy. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, tego nam trzeba, by pięknie żyć. Troszeczkę ziemi, troszeczkę nieba, bo chmur i cieni nam już nie trzeba. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, trochę nadziei i więcej nic. Przyglądam się kwiatom i dobrze mi z tym. Dopóki trwa lato, nie lękam się zim. I chociaż jesienny powieje ten wiatr, odnajdę znów lata ślad. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, gdy dzień nas dzieli, a noc nas łączy. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, tego nam trzeba, by pięknie żyć. Troszeczkę ziemi, troszeczkę nieba, bo chmur i cieni nam już nie trzeba. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, trochę nadziei i więcej nic.
Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, gdy dzień nas dzieli, a noc nas łączy. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, tego nam trzeba, by pięknie żyć. Troszeczkę ziemi, troszeczkę nieba, bo chmur i cieni nam już nie trzeba. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, trochę nadziei i więcej nic.